Robotyka kosmiczna to jedna z najbardziej dynamicznie rozwijających się dziedzin współczesnej nauki. Koncentruje się ona na zagadnieniach sterowania robotami mobilnymi na Marsie czy Księżycu. Aby takie badania mogły być prowadzone, potrzebne jest nie tylko zaplecze eksperckie, lecz także dostęp do najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych.
Instytut Robotyki i Inteligencji Maszynowej na Politechnice Poznańskiej jest liderem w zakresie badań robotyki kosmicznej. Na kampusie Kąkolewo powstał Ośrodek Testowania Robotów Kosmicznych, gdzie przygotowujemy i rozwijamy technologie, które w przyszłości polecą na Księżyc i inne ciała niebieskie.
Efektywne prowadzenie badań eksperymentalnych wymaga zgromadzenia dużej ilości różnorodnego, bardzo specjalistycznego sprzętu, takiego jak platformy mobilne, manipulatory czy różnorodne czujniki. Producenci tego typu rozwiązań są rozsiani po całym świecie, a bezpośredni zakup od nich przez polską uczelnię wymagałby gigantycznych formalności i czasu.
Chcieliśmy wyposażyć nasze centrum w technologie, które pozwalają na badania na międzynarodowym poziomie. Kluczowym było, aby sprzęt posiadał otwartą architekturę oraz był solidny i odporny.
Rozwiązaniem okazała się współpraca z Edu4Industry, polską firmą, która potrafiła dostarczyć różnorodne urządzenia od wielu producentów w ramach jednego przetargu i jednej umowy.
Naszym zadaniem było połączyć technologie od producentów z całego świata. Dzięki temu uczelnia w ramach jednej dostawy otrzymała kompleksowe rozwiązanie. Począwszy od platform mobilnych ClearPath Robotics, przez ramię cobota Universal Robots, skończywszy na systemach śledzenia ruchu OptiTrack. To rozwiązanie od producentów ze światowej czołówki.
Eksperckość Edu4Industry i elastyczność w podejściu pozwoliły przejść przez procedury i zrealizować dostawę bez kompromisów, a także zapewnić tak istotne wsparcie w trakcie użytkowania sprzętu. Efekt? Uczelnia zdobyła dostęp do technologii, które wyznaczają nowe kierunki badań w robotyce i inżynierii kosmicznej. Politechnika umacnia swoją pozycję jako lider nauki, a Edu4Industry potwierdza rolę zaufanego partnera.
Dzięki tej współpracy możemy prowadzić badania, które kilka lat temu wydawały nam się niemożliwe. Jest to duży krok naprzód dla naszej kadry i studentów.
Jesteśmy dumni, że mogliśmy być częścią tego procesu. Naszą misją jest wspieranie nauki, dostarczając rozwiązania, które pozwalają na szybkie testowanie i weryfikację koncepcji na rzeczywistym sprzęcie.
Edu4Industry i Politechnika Poznańska razem budują przyszłość robotyki kosmicznej.